Po raz siedemnasty mieszkańcy Karlina i Białogardu wspólnie uczcili Dzień Osadnika na sportowo. piętnaście drużyn rywalizowało w turnieju strzeleckim. siedemnasta edycja turnieju, którego uczestnicy rywalizowali o Puchar Burmistrza Karlina, została zorganizowana ósmego marca na strzelnicy w Zwinisławiu. Zawodnicy strzelali z karabinka sportowego z pozycji leżącej z odległości pięćdziesięciu metrów. Po zaciętych rywalizacjach kilkunastu drużyn Puchar Burmistrza Karlina zdobył zespół Związku Miast i Gmin Dorzecza Parsęty.
Pierwsze miejsce w turnieju zorganizowanym przez Urząd Miasta i Gminy w Karlinie z okazji Dnia Osadnika jest tak naprawdę pucharem zdobytym za wytrwałość. Puchar drużynowy, który zdobyliśmy, jest odzwierciedleniem tego, że uczestniczymy co roku w tych zawodach, a po raz pierwszy zdobyliśmy miejsce na podium i okazuje się, że wytrwałością swoją można zdobyć pierwsze miejsce.
Miejsce drugie zajął zespół Maga, a trzecie wywalczyła Ochotnicza Straż Pożarna dwa Karlino. Turniej zorganizowany z okazji obchodów Dnia Osadnika zakończyła zabawa integracyjna przy ognisku.